W czwartek wieczorem w Parku Tysiąclecia mogło dojść do prawdziwej tragedii. Trzech mężczyzn zaczepiało parę spacerującą w parku. To zdarzenie zauważył jeden z przechodniów i zareagował. Napastnicy swoją uwagę i agresję skupili właśnie na nim. Dwóch mężczyzn chwyciło interweniującego przechodnia za ręce, trzeci zaciągnął mu sweter na głowę i zaatakował ostrym narzędziem.
W tej chwili wyjaśniamy okoliczności zdarzenia, do którego doszło w Parku Tysiąclecia. Natomiast z relacji osoby poszkodowanej wiemy, że stanął w obronie młodej dziewczyny i chłopaka, którzy zostali zaczepieni przez trzech nieznanych sprawców. Dziewczyna z chłopakiem uciekli, natomiast agresja sprawców skierowała się przeciwko niemu.
W mediach pojawiła się informacja o pchnięciu nożem. Policja nie potwierdza tej wersji. Nie wiadomo, czy sprawcy zaatakowali nożem. Wiadomo natomiast, że nie było to pchnięcie, a skończyło się na dwóch powierzchownych ranach ciętych. Mężczyzna, który stanął w obronie zaatakowanej pary z Parku Tysiąclecia, udał się do szpitala. Lekarze udzielili mu pomocy. Pacjent chwilę później opuścił szpitalny oddział ratunkowy.
Zgłosił się do nas sam o własnych siłach około godziny 19. Trafił oczywiście na SOR, czyli do szpitalnego oddziału ratunkowego. Został zaopatrzony. Rzeczywiście miał takie łagodne rany w okolicach brzucha i po zaopatrzeniu został wypisany ze szpitala, więc można przypuszczać, że stan tego pacjenta nie był szczególnie ciężki i na pewno nie było to pchnięcie nożem.
Policja poszukuje napastników. Każdy, kto może udzielić przydatnych informacji na temat wydarzeń w Parku Tysiąclecia, proszony jest o kontakt z policją. Funkcjonariusze proszą także o kontakt osoby, w obronie których stanął poszkodowany mężczyzna. Relacja tych osób z pewnością pomoże policji ustalić tożsamość napastników.
Mamy też prośbę do osób, które zostały zaczepione przez tych trzech sprawców. Mam tutaj na myśli młodą kobietę i mężczyznę, aby zgłosili się do nas albo osobiście do Komendy Miejskiej Policji w Zielonej Górze, bądź też telefonicznie pod numer 997.
Obława za bandytami trwa. Do tego tematu będziemy wracać.